Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i kolejny relaks zdrapkowy, tym, ra tym razem z megaliniami.
Sobotni.
No, przygotowaliśmy sobie, żeby to wieki nie trwało. Po jednej linii żeśmy sobie nadrapali, ale na razie nic się jeszcze nie utworzyło, także wszystko przed nami.
Mhm. No, że mogę powiedzieć tylko, że akurat ja mam numerek czternasty.
No ja mam piętnastkę, także
Są po kolei, oczywiście to podała pani, otworzyła nową paczuchę, tak?
coś tak od tyłu wzięła i
No i wybierać nie mogliśmy, <laughs> no to tak zobaczymy.
jak to często u nas, a niestety, ale
A może ta pani miała szczęście, że wzięła łapkę i może, może coś, no zobaczymy za chwilę, się okaże.
coś się tu trafi. Dobra, nie przedłużamy, nie przedłużamy i zabieramy się za szukanie symboli.
<laughs> A, to jedziesz pierwszy, dobra.
Tak. I pierwszy, najpierw tutaj w tej piętnastce, żeby nie było. Co my tu mamy? Szukać będziemy na początek motyla i prezentu. Szukamy, czy motyl i prezent się tu gdzieś pojawią. No motyl już tu jest, już go widzę.
Mhm.
Motyl, motyl, motyl. Mm-hmm, hmm, hmm.
Nie ma, nie ma.
Nie ma, nie ma.
Ale jest prezent.
Jest prezent.
<gasps> Pierścionki, żeby były.
O, pierścio- ale pierścionków to ogólnie tutaj dużo by linii powstało, także...
Dwie.
No gdzie dwie? Jeszcze tu jedna.
Gdzie jeszcze? O, tu trzy.
No, jak na razie tyle.
Dobra, nie będziemy liczyć, bo <laughs> tak nic z tego nie ma.
Dobra, nieważne. Teraz kolejne to będzie flaming i łódź. No, flaminga mamy już tu na górze.
Mhm.
Flaming i łódź. No co, więcej nie widzę? Flaming i łódź.
Mhm.
No nie, jeszcze jest jeden flaming.
Tak.
I tu jeszcze na dole.
No.
No ale łódki niestety nie było.
No.
No dobra, kolejne dwa. Kości i cytryna. Kości i cytryna. Czy tu gdzieś się znajdą?
Mhm.
No, cytrynkę w zielonym widzę. Kości i cytryna.
Kości.
No tak coś nie zawie.
Kości.
A kości, przepraszam. O, widzisz, widzicie, to tutaj już.
<laughs> Patrzcie, jak pierścionki wydały.
Tak, tak. Kości i cytryna.
No.
Cytryny są tu.
I wyżej jedna też.
I jeszcze tutaj w zielonym się jedna znalazła. Dobra. Tu mamy w zielonym kolejne kości.
Mhm.
I jeszcze cytrynkę.
No.
Dobra, bierzemy się za kolejne symbole.
Coraz bliżej wygranej, tak?
No, zobaczymy co bliżej końca i rozstrzygnięcia, a czy wygranej to się okaże.
<laughs>
Serduszko i moneta. Serduszko to tu jest. Tutaj widzę kolejne.
I jeszcze jedno. I jeszcze kolejne.
Ale dużo tych serduszek masz.
I moneta się również znalazła. Tu jeszcze coś mamy. Tu jeszcze coś mamy. Dobra, dobra.
No, ładnie to wygląda. <laughs>
No ale przystopowało. No dobrze. Teraz czas na klapki i koronę. Klapki i korona. Czy one gdzieś tu są? Klapki, korona. Tu na razie nie widzę. Tu się klapki pojawiły. Klapki, klapki, korona też się pojawiła i tu mamy klapki.
No.
Dobra, czy gdzieś jeszcze? No chyba nie. Dobra, zostały nam cztery symbole. I mamy tęczę i biedronkę. Czy tęcza... O, biedronka jest. Czy tęcza z biedronką coś nam sytuację tutaj zmieni? Tęcza z biedronką.
Tutaj dwie.
Hmm. O tak, to do tego pierścionka to tutaj się...
Je, ja, na kolejne. <laughs>
Tak, tak, tu się grubo przygotowuje.
O kurczę.
Ale pewnie będzie jak zwykle.
Ale byś, byś miał wynik, co jakby było.
Ten, no.
Ja.
Jeszcze tęcza i tęcza. I to na razie tyle. I co?
Ostatni.
Ostatnie dwa. Autko i arbuz. No to oczywiście pierścionka nie było.
Autko było na pewno.
Autko, arbuz. Autko, arbuz. Hmm. Uh-huh. Chyba coś nie bardzo. Yy, tu arbuzów nie ma. Autko się jedno pojawiło, ale nic niestety tu mi nie dało. A bonusie co? Jest tu jakiś? Nie ma, jest perełka.
Szkoda, ale tak się ładnie zapowiadało.
Dla pewności kontrolne. Sprawdzimy, są różne.
A ty sobie tak na, na boczku jeszcze spójrz, ile, to by, ile byś miał linii z tym. Z pierścionkiem.
Nie.
<laughs> Dobrze, kochani, moja, jak już mówiłam, numerek czternasty, też nie mam żadnej linii.
Lepiej nie patrzeć.
Teraz będziemy sprawdzać razem, <clears throat> czy będzie jakaś linia, czy nie. A mamy foto. No to tu już mamy foto. Tu mamy foto. Ja tak po jednym, bo bym gubiła za dużo. Tu jeszcze mamy foto. No tu już nie mamy. Kolejne. To co tu będzie teraz? Koraliki naszyjnik. Jest tu. Mamy jeszcze tutaj. Tu. Trzymaj kciuki za mnie, proszę cię.
Mhm.
<laughs> Żeby chociaż jeden ten zwrot był. Jeszcze tutaj są koraliki. No i jeszcze tu, patrz jak ładnie. Dużo koralików, a za chwilę będzie, nie ma tego symbolu, nie ma tego. Gwiazda.
Gwiazda.
Normalnie prorok.
No patrzcie, powiedziałam i nie ma. No patrz, jakaś, nie wiem, wróżka. Lody. Lody wiem, że były.
No.
Tak, tu mamy lody. O, i tu jeszcze też są lody właśnie. Tu są lody. I już koniec z lodami. Słoneczko. Czy gdzieś tu było słoneczko? Tak, tu mamy słoneczko. I tu są. Tu jest jedno. I tu jeszcze jedno. Dobra. Co teraz? Teraz będziemy szukać podkowa. Mamy tu. Jest tutaj. Jest tutaj koło lodów. I jeszcze tu. Dobrze. Kolejny symbol. Wiśnie. Ale wiśni ja nie kojarzę. A nie, jest, jednak są. A ja myślałam, że nie były. A jednak dwa razy wisienki się.
No po prostu nie, nie, nie rzuciły się w oczy.
Teraz patrzymy, mamy sakwy, będziemy szukać. Czyli tu jest sakiewka. Tu. Tutaj. Jeszcze są tutaj jedne i drugie. O, to serduszko by mogło być, nie.
Mhm.
No i jeszcze tu jedne.
To pewnie z tym serduszkiem to będzie jak u mnie z pierścionkiem.
Tak, <laughs> no tak to, tak to jest. Teraz piórko, ale piórka nie kojarzę, na pewno nie mam. Ale tu przelecimy.
Nie, pióreczka nie było.
No, no. Teraz mamy diament. No diamenta to też nie kojarzę. Tu nie mamy, nie mamy, nie mamy. No, faktycznie nie.
Wygląda, że nie.
<laughs> No to też mi zostały tylko cztery teraz. Piłka, piłka gdzieś była. Tutaj nie mamy. Tu jest piłeczka. A patrz, jak te kompasy, co?
No, zegary, no.
Jakby były. A to jest zegar. Tam w tym Paradiso jest kompas. Tutaj, no to to by było fajnie. Jeszcze tu piłka. To by było za piękne. Gdzieś jeszcze piłeczka? O, no nie.
No nie.
Przedostatnie to... Nie, przedostatnie jeszcze nie. Kości. Kości, kości. Są tu kości, kochani. Tu są jedne. Przedostatnie. Dobra, to jedziemy od dołu. Flaming. A, kompas. <laughs> U ciebie faktycznie te pierścionki.
Mhm.
Tu jest flaming. Tu mamy flaminga.
Jeszcze tu, o tak ładnie ułożone tutaj są. Tu mamy flaminga. No kurczę. No dajcie Meri wygrać zwrocik. Tu jeszcze mamy flaminga. I jeszcze na samym, samej górze jeden. Dobra, i ostatni, kochani, symbolek to Biedrona. Ale Biedronki to ja tu nie widziałam.
Nie, Biedronki nie było.
A bonusek to bonus. Co tu mamy? Książkę.
Por...
Nie, portfel za stówę. Wow. Niestety, kochani, ale mega linie się dzisiaj nie spisały. Ja mam L, M, O, czy jakoś tam. No.
Czyli cóż, zaliczyliśmy sobie relaks z megaliniami i tylko tyle.
<laughs> Mam nadzieję, że chociaż Wam się podobało nasze drapanko, bo jak widzicie, zero.
Efekt mizerny.
<laughs> Myślałam, że ten weekend będzie inaczej wyglądał.
No,
<laughs> No ale cóż, chcieliśmy dla Was nagrać te mega linie, nagraliśmy, ale jak to widzicie, znowu jakiś wynik piękny wyszedł, nie?
też tak było. Lo... Tak, lotto zrobiło po swojemu.
Tak jest. Kochani, my Wam życzymy wspaniałego weekendu, pięknej pogody oczywiście. No i zapraszamy Was na kolejne nasze odcinki.
Zobaczymy się już wkrótce.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pa, pa.
Pa, pa!